Teraz rzeczywiście jest taki moment, że jeżeli, jeżeli coś zmienimy w swoim myśleniu wspólnie, jeżeli się zharmonizujemy, to, no to wygląda na to, że, że możemy z tego wyjść.
Bałucki krytykuje, czy może inaczej tak próbuje szarpnąć Polakami podobnie mocno jak Juliusz Słowacki.
Dla mnie ta szlachta to w tej chwili to jest ta elita celebrycka, ta, ta, ta elita, która nie ma pokrycia tak naprawdę na, na, to, na to swoje bycie elitą. Kiedy on walczył o to, żeby coś wreszcie dotarło.
Jest dobrze w tych naszych kostiumach, rolach, w tym naszym czerepie, czerepie rubasznym, że za żadne skarby go nie chcemy.
Teraz rzeczywiście jest taki moment, że jeżeli, jeżeli coś zmienimy w swoim myśleniu wspólnie, jeżeli się zharmonizujemy, to, no to wygląda na to, że, że możemy z tego wyjść, bo takie są czasy. I pytanie, na ile one rzeczywiście są ciężkie, a na ile to są po prostu pewne...
Na ile każde czasy są na jakiś sposób ciężkie.
Na, znaczy na, na ile, na ile to są, to są takie czasy, w których, które dla jednych są ciężkie, a dla innych może są też szansą. To, to zależy od nas.
To jest twórca, który no, wymieniany jest jednym tchem, że popularny komediopisarz razem z, z, za Polską, ale no, gdzieś trochę jest zapomniany, prawda? Gdzieś go wydobywamy. I moment, w którym on tworzył, czyli to jest przełom, koniec dziewiętnastego wieku tak naprawdę, to był też wyjątkowy dla historii teatru. Panie dyrektorze, Bałucki, który tworzył w tym momencie, jaki to był moment, jak możemy patrzeć na jego twórczość, bo to jest też postać tragiczna.
Cóż, złośliwi Krakusi, zdaje się, mówili Michał Bałucki, co pisał Sztućki. I rzeczywiście go traktowano jako, no przecież tylko takiego dostarczyciela repertuaru, ale z kolei też nie tylko.
Mhm.
I na takiej liście, którą Raszewski stworzył, najlepszych polskich dramatów, którą trochę tak stworzył obok tego, tego pomysłu, także znalazło się miejsce dla Bałuckiego. A y, na przykład o Ciężkich czasach Wincenty Rapacki napisał, że jest to sztuka, w której Bałucki y, jakby y, Bałucki krytykuje, czy może inaczej tak próbuje szarpnąć Polakami podobnie mocno jak Juliusz Słowacki. Także jakby z jednej strony mamy właśnie tego Bałuckiego, co pisał Sztućki, tego Bałuckiego, który spotkał się z koszmarnym też takim pewnie dzisiejszym językiem byśmy powiedzieli hejtem. To rzeczywiście skończyło się dla niego tragicznie na ławeczce na krakowskich plantach.
A z drugiej strony właśnie kogoś, kto też bywał i tak traktowany.
Jakim był twórcą Bałucki? Jak o nim w ogóle mówić?
W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym jego tekst Wędrowna Muza, który był tekstem bardzo specyficznie napisanym, ponieważ była to troszeczkę taka, może nawet nie troszeczkę, krytyka ówczesnej takiej praktyki teatralnej teatru wędrownego, tak, który to wędrował właśnie po mniejszych scenach w Polsce, dając przedstawienia. I Bałucki pokazał taki właśnie teatr wędrowny na scenie teatru nie do końca zidentyfikowanego w przestrzeni i miejscu, co zostało odczytane jako atak na grupę zawodową, na, na aktorów. I to przedstawienie w Krakowie, proszę sobie wyobrazić, że spotkało się z bojkotem, tak? Ponieważ aktorzy krakowscy ze słynnym Kazimierzem Kamińskim zorganizowali twórcy, który od początku swojej twórczości był z Krakowem związany, strajk włoski, czyli coś, co się wydarzało niesłychanie rzadko w teatrze, mianowicie grano na biało, to znaczy realizowano tylko suchy tekst łącznie z didaskaliami, nie było tam żadnego elementu kreacji, scenicznej kreacji aktorskiej. I coś takiego spotkało autora w jego rodzinnym Krakowie, w jego rodzinnym teatrze, <laughs> co było w ogóle nie do pomyślenia jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, kiedy jego właśnie Grube Ryby, Dom Otwarty czy Klub Kawalerów przyciągały no, rzesze publiczności, tak, do ówczesnego teatru. Natomiast pod koniec życia to już był trochę inny człowiek, trochę inna twórczość i te elementy właśnie takiego zgorzknienia życiowego, myślę, że w jego twórczości, tej późnej zwłaszcza, są wyraźne.
No, ten tekst mnie zaciekawił jeszcze bardziej, kiedy usłyszałem pana dyrektora tą historię, że, że, że podczas premiery krakowskiej elita krakowska na, nie na żarty się obraziła. Pomyślałem, no, że musi coś być w tym tekście takiego, jakaś siła mm, konfrontująca na tyle, że, że no oczywiście wtedy to tak było, że, że były konkretne postacie opisane, tak jak w Weselu, więc to musiało jeszcze być mocniejsze, ale mm, podejrzewałem, że, że tam, że musi gdzieś w tym tekście tkwić taka moc, taka moc takiej prawdziwej krytyki, której my też nadal chyba w Polsce nie jesteśmy w stanie znieść, bo jest to krytyka oczywiście elit. I to nie tych politycznych, tylko właśnie tych wszystkich innych elit, czyli osób, które mają wpływ na innych, ta, ta taka, można powiedzieć, średnia klasa, ale też nie tylko przedsiębiorcza, ale też urzędnicza, osoby, które mogą coś więcej i, i to jest pytanie o tą odpowiedzialność W tej sztuce to zacząłem patrzeć na to też jako tak, taka, taka całościowa choreografia i, i, i pojawiło się takie hasło, czy taki obraz ludzi czekających, czekających na coś, na kogoś, że ktoś im coś pozwoli, na, na, na cud, na kogoś z zagranicy. I to jest y, też taka trochę moja perspektywa w tej połowie holenderskiej, że y, nadal mnie to ciekawi, dlaczego, dlaczego tak dużo ludzi z tak ogromnym potencjałem w Polsce ciągle na coś czeka.
Pomimo tego odrzucenia Bałuckiego, to on na scenach polskich dalej pozostał. I, i to jest trochę takiego zwycięstwo z zagrobu, prawda? Bo na pewno na scenach polskich dłużej pozostał niż na przykład Przybyszewski, którego wtedy, powiedzmy, był jednym z tych, którzy go detronizowali. Teatr się zmienia, teatr się zmienia z takiej masowej, w pewnym sensie masowej, bardzo popularnej rozrywki, roz, rozrywki dla każdego staje się, staje się miejscem, które jest traktowane jako świątynia sztuki, staje się miejscem, w którym mają być roztrząsane najważniejsze, naj, najważniejsze problemy. No i gdzieś Bałuckiego wrzucono do worka z tym napisem repertuar dziewiętnastowieczny. On w nim w pewnym sensie do tej pory pozostaje, bo, bo, bo tak jest grany, tak jest kojarzony. Rzadko kiedy robi się to, co z nim zrobiono chociażby tutaj w trakcie tej inscenizacji, to znaczy kiedy trochę tak tutaj dzięki zabiegom reżysera, ale także dramaturga Daniela Adamczyka, czyli od chociażby zderzyć, skoro, skoro komuś już w momencie powstania Rapackiemu, znaczy się skojarzyło się ze Słowackim, to posłuchajmy, co ma Słowacki do powiedzenia, wtedy nagle zobaczymy, że Bałucki mówi nam w pewnym sensie to samo. Prawda, że w tej przebierance jest właśnie ów czerep rubaszny, który, który tak, tak Słowackiemu przeszkadza.
Chcieliśmy sprawdzić ten tekst pod względem jego... No, zaczęliśmy od, na pierwszej próbie, od pierwsze stwierdzenie zaraz po, po zakończeniu pierwszej próby czytanej padło od któregoś z aktorów, e, Ramota. Ja już, ja już wtedy byłem nasycony tym, tą, tą ciekawością tego, co tam jest głębiej, ale w trakcie jakby to, to było coś, na co wszyscy mogliśmy się zgodzić, że nie będziemy brać odpowiedzialności za uwiarygodnienie tego tekstu, tylko my będziemy ten tekst sprawdzać pod kątem tego, które rzeczy, które, z których te, które z tych rzeczy, które, tych archetypów, które Bałucki opisuje, są jeszcze dla nas aktualne.
no, z takim, z takim lękiem, że, że, że być może wszystkie. Dla mnie ta szlachta to w tej chwili to jest ta elita celebrycka. Ta, ta, ta elita, która nie ma pokrycia tak naprawdę na, na, to, na to swoje bycie elitą, ale która jednocześnie bardzo mocno wywiera wpływ na, na, na stara się wywierać wpływ na, na rzeczywistość i na naszą opinię. I rzeczywiście jest tak, że są sztuki, które, które się ludziom podobają, są określane jako sztuki komercyjne i rozrywka, ale te sztuki, takie prawdziwe sztuki, no to, to może być tak, że nikt na to nie przyjdzie, no ale za to, prawda, reżyser się wyżył. Więc, a wydaje mi się, no zresztą cały ten, ten obszar anglosaski to udowadnia tymi sztukami well done, że da się to połączyć. I mi się wydaje, że te czasy też temu um, sprzyjają, że musimy zacząć tak myśleć, że nie możemy grać dla pustych sal rzeczy ważnych, a dla pełnych sal rzeczy błahych.
To jest rzeczywiście coś, coś jest takiego w nas, że um, nawet y, tylko w przypadku Bałuckiego, ale nawet przecież samego Fredrę też czasami traktujemy trochę z góry. E, traktujemy go jako takiego, no, klasyka, ale takiego, prawda, mniej, y, mniej ważnego w jakimś sensie, na pewno mniej ważnego niż na przykład Mickiewicz czy Słowacki, którzy przecież w tym samym mniej więcej czasie, czasie tworzyli.
Profesor Jan Ciechowicz, który <clears throat> no, pisał też o Michale Bałuckim, użył takiego sformułowania, że wesele właściwie zabiło Michała Bałuckiego, bo w momencie, kiedy krytyka zobaczyła inny rodzaj twórczości literackiej, okazało się, że jest tak przestarzały w tej swojej skostniałej formule właśnie komedii, już dzisiaj nieaktualnej wtedy, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty jeden do tysiąc dziewięćset pierwszego roku, no, spowodowało to właśnie ten akt samobójczy i taką, a nie inną cenę.
Tak, tak. siedemnastego października tysiąc dziewięćset pierwszego.
Tak.
Jeżeli elita się obrażała i go, i go hejtowała, to znaczy, że tam musiał być jakiś rodzaj wyparcia, na pewno brak dystansu do siebie, a na pewno brak, a, brak gotowości, żeby przyjąć tę diagnozę. Bo z tej perspektywy można stwierdzić, z tej, z tej jego perspektywy, kiedy on walczył o to, żeby coś wreszcie dotarło do tej elity, to z tej perspektywy można sobie wyobrazić, że, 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 że ten Wyspiański z całym Weselem, który też no, mocno, mocno tam narobił, ale że to jednak odwoływało się do tego ducha, który mamy jakby urobiony, znaczy do tego ducha zrywu, do tego serca, do tych romantycznych, wielkich wrażeń i że można, no, można wyjść z teatru po prostu na, nasyconym, po czym znowu nic z tego nie będzie tak na co dzień. Tak? Czyli on, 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 on z uporem maniaka, tak też można na to spojrzeć, próbował jakby dobić się do tego rozumu, do tego, żeby zrozumieć, że ten pozytywizm naprawdę jest dobrą propozycją w sytuacji, kiedy mamy to przechylenie w stronę romantyzmu, które już no, świetnie się sprawdza w momencie, kiedy trzeba się wyzwolić, ale kiedy już jesteśmy wyzwoleni, no to warto też taką pracę codzienną wykonać, żeby umacniać <laughs> chociażby tą, tą wolność, czy, czy no coś zacząć budować.
Co z tego Bałuckiego dziś wyciągnęlibyście jako pierwsze?
Bałucki jakby ubiera swoje postaci w kostium po to, żeby je tak naprawdę odrzeć i pokazać, jakie są naprawdę. I, i stąd tak to wydaje mi się być coś, co nawet w tych takich czysto komediowych tekstach Bałuckiego wydaje mi się być, być do dzisiaj interesujące. Właśnie to pokazanie tego mechanizmu przy, przyjmowania pewnych ról, tkwienia w nich, często pomimo, pomimo wszystkiego wokół po prostu. Tak, tak, tak siebie dobrze wymyśliliśmy, że tak nam jest dobrze w tych naszych kostiumach, rolach, w tym naszym czerepie, czerepie rubasznym, że za żadne skarby go nie chcemy zdjąć.
Prezentując pomysł na ciężkie czasy moim współtwórcom, no założyliśmy sobie ograniczenie i rzeczywiście najdalej poszedł w tym kostiumograf, który postanowił nie wydać ani grosza. Ten budżet taki niecałe dwa tysiące wydany na, na, na takie dosłownie dodatki. Natomiast wszystkie kostiumy, które Państwo widzieli dzisiaj, są z naszego magazynu, przepastnego magazynu, gdzie są kostiumy jeszcze i sprzed wojny. Mm, więc to właśnie chcieliśmy zrobić sztukę tym, co mamy. Scenografia też praktycznie jest, no, krzesła są z zbiórki społecznej, tak, żeby, żeby udowodnić sobie, sprawdzić, czy tak jest, czy, czy właśnie, czy my, czy, czy być może nie musimy już czekać na nic, tylko jesteśmy w stanie tym, co mamy, jeżeli są ciężkie czasy, tak jak Osterwa też mówił, aktor, kostium i światło.
Też z takiej zbiórki, którą ogłosiliśmy.
I możemy, możemy robić.
I kulisy.
I, i, czyli nabraliśmy takiego poczucia wartości, tego potencjału, zrozumieliśmy, że, że niezależnie od tego, jakie te czasy będą, bo przecież według których to jest dopiero początek ciężkich czasów, tych, tych na zewnątrz, że my damy radę. I, i, a jeszcze na innym poziomie no, chcieliśmy po tym długim okresie kowida, kiedy, kiedy okazało się, że można nas tak łatwo zamknąć i że w sumie nie jesteśmy potrzebni, no też udowodnić sobie, czy, czy możemy dostarczać bardziej niż sztuki tematy, które rezonują, żebyśmy byli obecni w tym obszarze, jednak w tym koszyku pierwszych potrzeb, czyli że, że teatr musi mocno przeszliśmy taki proces takiej, takiego um, uświadamiania sobie, do czego, do czego my jako teatr w takich czasach możemy się przydać. No i chyba wyszło na to, że możemy się przydać pod warunkiem, że jesteśmy szczerzy i pod warunkiem, że osoby, które przychodzą, mogą się przejrzeć w tym, w tym lustrze i, i trochę bardziej też wzmocnieni wyjść, bo na pewno, jak to się mówi, no w, w, w grupie jest siła, we wspólnocie jest siła. I, i, i tak jak Bałucki pokazuje, że, że wszyscy chcą w pewnym sensie gdzieś tam dobrze, no to, no to ciągle wychodzi tak, no to jeżeli cały czas nie, nie, nie mogą się zharmonizować, to no, na pewno jakąś, jakąś, jakimś rozwiązaniem jest, żeby się jednak się harmonizować, więc taką pochodną tego, tego te, pracy nad tą piosenką, czy tego, co ta piosenka daje zespołowi, e, był pomysł, e, że powstanie chór w Teatrze Osterwy, który będzie się składał ze wszystkich pracowników, którzy chcą, i że w sposób regularny będziemy się harmonizować w ten sposób, żeby tą synergię rozwijać, bo na pewno to jest coś, co pozwoli nam w jakiejś sile dalej pracować.
To ten finał jest tego manifestacją, prawda? No i to była inspiracja od Bałuckiego, jak rozumiem. <laughs>
Tak, absolutnie. No, tak. Myślę, że też nauczyliśmy się, że, żeby mieć więcej dystansu do siebie i takiego poczucia humoru, żebyśmy uczyli się właśnie od, od Anglików, czarny humor, no i oczywiście też od, od Żydów.
Muzyka, jeszcze muzyka.
To, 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 to poczucie humoru jest na pewno czymś, co, czyli też komedia, taka mądra komedia jest na pewno czymś, co nam pozwoli trochę lżej przejść przez, przez nawet bardzo ciężkie czasy.